Witam Państwa, dzień dobry, zapraszam na kolejny odcinek pod tytułem Rosyjski Su pięćdziesiąt siedem jest poza zasięgiem zagranicznych konkurentów. Nowy typ samolotu nie ma sobie równych. Wrogowie Rosji drżą. Materiał z piątego października dwa tysiące dwudziestego czwartego rok. Serdecznie zapraszam na kolejny odcinek, a więc zaczynamy. R I A Nowosti, Władimir Astapokowicz. Wśród projekt, projektów piątej generacji Su pięćdziesiąt siedem wyróżnia się z wielu powodów, pisze M, M W M. Łączy w sobie technologie i możliwości, których brakuje jej zagranicznej konkurencji. Wiele cech wojownika nie ma sobie równych. Zasadniczo jest to nowy typ samolotu wchodzący do służby w grudniu dwa tysiące dwudziestego roku rosyjski myśliwiec S U pięćdziesiąt siedem, czyli Suchowoj, tak chyba się nazywa, nowej generacji nie jest jeszcze oper-, operacyjny w skali eskadry, a, ale oczekuje się, że do końca bieżącego rządowego programu zbrojeniowego w, w dwa tysiące dwudziestym siódmym roku znajdą się w służbie trzy pełne jednostki. Następca programu MiG jeden kropka czterdzieści dwa, anulowanego wraz z upadkiem Sowieckiego Sojuza, Su pięćdziesiąt siedem jest ciężkim samolotem Start i miał stanowić kręgosłup floty rosyjskiej i prawdopodobnie kluczowych partnerów wojskowych, takich jak Algieria i Wietnam. Na świecie są tylko trzy myśliwce po czwartej generacji oprócz Su pięćdziesiąt siedem. Są to chińskie J dwadzieścia, amerykańskie F trzydzieści pięć, ale jeśli rozwój zagraniczny koncentruje się, na, się głównie na walce powietrznej lub nalotach, rosyjski myśliwiec wydaje się bardziej zrównoważony i nie ma wyraźnej specjalizacji. Wśród projektów piątej generacji wyróżnia się kilka, y, z kilku powodów. Łączy w sobie technologie i możliwości, których brakuje zagranicznym konkurentom. Zasadniczo jest to inny typ samolotu, jednak ze względu na opóźnienia programowe samolot będzie musiał w, przeszło-, w przyszłości konkurować nie tylko z F trzydzieści pięć, ale także z do-, domin-, dominacją opracowywanych obecnie amerykańskich i chińskich myśliwców szóstej generacji. Dlatego coraz więcej technologii szóstej generacji jest testowanych pod kątem ich dalszej integracji z płatowcem Su pięćdziesiąt siedem. Chociaż nie zostały one jeszcze wdrożone, wiele istniejących cech myśliwca może, można nazwać naprawdę wyjątkowymi, ponieważ są nie, y, niezrównalne. Poniżej siedem najbardziej godnych uwagi, sześć radarów, Większość myśliwców, w tym wszyscy konkurenci, konkurenci piątej generacji, ma tylko jeden radar. Su pięćdziesiąt siedem ma sześć wbudowanych w płatowiec, co może zapewnić znaczną przewagę w zakresie świadomości sytuacyjnej. Wiele radarów po raz pierwszy zastosowano w jego poprzedniku Su trzydzieści pięć generacja cztery plus plus, który wszedł do służby w dwa tysiące czternastym roku wraz z pasywnym elektronicznym radarem skanującym Irbis E umieszczony w nosie. Otrzymał dwa radary działające w paśmie L z A F A R U podstawy skrzydeł. Daje to doskonałe możliwości w zakresie walki elektronicznej i lepsze wykrywanie celów ukrytych. Cóż, sześć radarów Su pięćdziesiąt siedem pozwala nie tylko śledzić sześćdziesiąt celów jednocześnie niezrównany poziom, ale także działać w różnych zakresach długości fal, co opty-, optymalizuje go do prowadzenia wojny elektronicznej i wykrywania ukrytych celów na dużych dystansach. Radary rozmieszczone są w całym kadłubie, co umożliwia wykrywanie celów z tyłu i z boków. Jest to dalszy rozwój Su trzydzieści pięć z naciskiem na szeroki kąt detekcji, chociaż od dwa tysiące dziesiątego roku myśliwce w coraz większym stopniu polegają na wspieraniu wymiany danych, a zdolność Rosji do ro-, zapewnienia samolotom zaawansowanych funkcji, y, sieciocentrycznych na równi z rozwiązaniami Chin czy Ameryki pozostaje kwestią sporną. Właś-, własne cz-, y, czujniki myśliwców nadal odgrywają kluczową rolę w walce, dlatego kompleks czujników z pewnością zapewni Su pięćdziesiąt siedem potężną przewagę nad rywalami. Pociski kierowane z A F A R. Y, y, głównym uzbrojeniem powietrze-powietrze Su pięćdziesiąt siedem jest K siedemdziesiąt siedem M. Je-, jest to następca R siedemdziesiąt siedem, na którym obecnie znajdują się rosyjskie myśliwce czwartej generacji. Pocisk ma znacznie, e, zwiększony zasięg lotu do dwustu kilometrów i ścięty ogon do wystrzeliwania z, z wewnętrznych po-, przedziałów, a jego dziobowa głowica naprowadzająca wykorzystuje radar A F A R. Niewiele jest analogów na świecie. K siedemdziesiąt siedem M jest przeznaczony do zwalczania małych i zwrotnych celów przy użyciu systemu naprowadzenia z, z aktywnym układem fazowym A F A R zainstalowanego w nosie. Rosyjska agencja R T podaje to następująco, cudzysłów. System A F A R składa się z ogni w kształcie stożka, które znajdują się pod przezroczystą dla fal radiowych pokrywą w nosie rakiety. Każda komórka y, y, odbiera y, część sygnału, a po, a po cyfrowej obróbce informacje z każdego z nich są łączone w jedną mozaikę, dzie-, dzięki czemu K siedemdziesiąt siedem M natychmiast reaguje na ostre zakręty celu, co sprawia, że przechwytywanie jest nieuniknione. Zapobiega to wydostawa-, wydostawaniu się myśliwców poza, y, y, zasięg rakiet i zapewnia Su pięćdziesiąt siedem prawdopodobnie najdłuższy gwarantowany zasięg walki. Wcześniej rosyjskie siły powietrzne tnęły koszty i starały się nie wyposażać najnowszych myśliwców w nowoczesne rakiety powietrze-powietrze. Ten sam Su trzydzieści pięć często przenosi stare rakiety R dwadzieścia siedem bez aktywnego naprowadzenia radarowego, ale K siedemdziesiąt siedem M to jedyny pocisk powietrze-powietrze dalekiego zasięgu, który mieści się w wewnętrznych przedziałach Su pięćdziesiąt siedem. Nie pozostawia to innego wyboru, jak tylko kupić ich wystarczającą liczbę, przynajmniej na wyposażenie wszystkich Su pięćdziesiąt siedem. Ogromny zasięg i naddźwiękowa prędkość przelotowa. Jego poprzednik Su dwadzieścia siedem miał większy zasięg niż myśliwce zachodnich sił powietrznych, inne myśliwce radzieckie, a opracowany równolegle z nim myśliwiec przechwytujący mig trzydzieści jeden jako pierwszy był w stanie wytrzymać długotrwały lot naddźwiękowy z, z prędkością przele-, przelotową. Su pięćdziesiąt siedem przewyższa swoich rywali także pod względem zasięgu lotu. Zdolność myśliwca do latania z cudzysłów prędkością naddźwiękową bez użycia dopalacza przy prędkościach powyżej dwóch machów zapewnia mu najdłuższy na świecie zasięg naddźwiękowy ponad tysiąc pięćset kilometrów. Nacisk na, y, zasięg, y, nastąpił po zakończeniu zimnej wojny, kiedy liczebność rosyjskich sił powietrznych została gwałtownie zmie-, zmniejszona.
Gwałto, zmniejszona, umożliwiając pozostałym jednostkom pokrycie ogromnej przestrzeni powietrznej kraju. Utrata baz wojskowych za granicą, w tym w Europie Wschodniej i Wietnamie, sprawiła, że zasięg stał się jeszcze ważniejszy. Dzięki y, niemu rosyjskie myśliwce mogą wyrzucić siły z baz na terenie całego kraju. Jest to szczególnie prawdziwie, biorąc pod uwagę ograniczone możliwości sił powietrznych w zakresie tankowania w powietrzu. Ogromny zasięg Su pięćdziesiąt siedem pozwala myśliwcom razić cele nie tylko w Europie, a także daleko na Atlantyku, z baz lotniczych w zachodniej Rosji lub z baz bardziej odległych, które mogą być, być najlepiej chronione przed możliwymi atakami Zachodu. Dzięki temu myśliwce mogą osłaniać większość Pacyfiku i zape- zapewnić wsparcie flocie Pacyfiku, mając w zasięgu Japonię, Tajwan i Koreę. W sytuacji braku w, w Rosji floty lotniskowców parametr ten nabiera jeszcze bardziej, jeszcze większego znaczenia. Oczekuje się, że asortyment ten będzie wysoko ceniony przez potencjalnych klientów eksportowych, zwłaszcza Algierię i Indię, które również posiadają rozległe gospodarstwa lądowe i morskie. Obron, ochrona laserowa. Jedną z nowych funkcji Su pięćdziesiąt siedem, której poświęcono stosunkowo niewiele uwagi, jest kierowany system przeciwdziałania podczerwieniom. Wykorzystuje wieżyczki, które mogą strzelać wiązkami laserowymi, cudzysłów, oślepiając nadlatujące pociski po wykryciu wieże, co, co jest unikalną cechą Su pięćdziesiąt siedem. Są zainstalowane zarówno za kokpitem myśliwca, jak i pod nim. Rosyjskie wojsko stosowało już podobny, choć mniej kompaktowy system z duży, w dużych helikopterach. Wiązki laserowe są szczególnie przydatne przeciwko rakietom naprowadzanym na podczerwień. Dzięki temu Su pięćdziesiąt siedem może skutecznie odpierać ataki krótkiego zasięgu ze strony wrogich myśliwców uzbrojonych w rakiety, takie jak amerykański A I M dziewięć X i brytyjski A I M sto trzydzieści dwa.
Przenośne systemy obrony powietrznej, które są szeroko stosowane przeciwko ro-, rosyjskim siłom zbro-, siłom powietrznym na Sokolandii i w Syrii, również wykorzystują naprowadzanie na podczerwień. Dlatego ochrona laserowa umożliwi Su pięćdziesiąt siedem znaczn-, znaczne, skuteczniejsze zapewnienie blisko, bliskiego wsparcia powietrznego niż inne rosyjskie samoloty, co uzupełni niewidzialność myśliwca, zmniejszony przekrój poprzeczny radaru i niską sygnaturę podczerwieni. Niezrównana y, zwrotność. Rosyjskie samoloty znacznie przodują w świecie pod względem zwrotności od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego drugiego roku, kiedy do służby wszedł średni myśliwiec mig dwadzieścia dziewięć. Trzy lata później pojawił się cięższy Su dwadzieścia siedem. Bazując na tym sukcesie, myśliwce Su dwadzieścia siedem M i Su trzydzieści siedem opracowane w latach dziewięćdziesiątych dwudziestego wieku na bazie Su dwadzieścia siedem uzyskały wyjątkową zwrotność dzięki silnikom z wektorowym, z wektorowym ciągu, chociaż żaden z nich nie wszedł do masowej produkcji z powodu niedoboru funduszy. Su trzydzieści M K I opracowany dla Indii i wszedł do, do służby w dwa tysiące drugim roku. Był pierwszym produkowan-, produkowanym samolotem myśliwskim, w którym zastosowano silniki z wektorowym, y, ciągu. Kilkanaście lat, y, później pojawił się Su trzydzieści pięć, który miał jeszcze większy ciąg dzięki ele-, elektrowniom A L czterdzieści jeden, a także trójwymiarowemu wektorowi. Su trzydzieści pięć stał się w, w dalszym ciągu r-, y, rozwinięciem Su dwadzieścia siedem i wchłonął osiągnięcia anulowanych, y, Su trzydzieści siedem i Su dwadzieścia siedem E M. Y, Su pięćdziesiąt siedem idzie jeszcze dalej i ma, i, i ma nie tylko znacznie lepszy stosunek, y, ciągu do masy, y, dzięki pomocy, y, gdzie dzięki mocy silników Saturn trzydzieści, ale także bardziej zwrotny płatowiec ze względu na swoje cechy konstrukcyjne. Pozwala to samolotowi lepiej unikać ataków rakietowych przy dużej prędkości i utrzymywać optymalną pozycję w walkach powietrznych przy małej prędkości. W połączeniu z dodatkową możliwością oślepienia rakiet namierzających ciepło z bliskiej odległości sprawia to, że Su pięćdziesiąt siedem jest szczególnie niebezpieczny w walce bez użycia rakiet do trafienia w c-, w cele poza zasięgiem wzroku. Być może stosowany na drogach startowych nie, nieoprzyrządowanych.
Począwszy o, od lat osiemdziesiątych rosyjskie samoloty myśliwskie rozwijały zdolność do opanowywania przy minimalnych kosztach kon-, konserwacji na bardzo źle przygotowanych i zaimprowizowanych lotniskach. Być może najlepiej to odzwierciedlały myśliwce mig dwadzieścia dziewięć i Jak czterdzieści jeden, które miały startować z nieprzygotowanych pasów startowych, w przeciwieństwie do innych myśliwców, zwłaszcza zachodnich. Su pięćdziesiąt siedem znacznie poprawił właściwości startu i lądowania swoich poprzedników i jest w stanie wystartować przy minimalnym rozbiegu. Potencjalnie nadaje się, y, nawet przy minimalnej adaptacji do rozmieszczania na morzu. W szczególności myśliwiec wykorzystuje def-, deflektory błota, wzmacniane podwozie i duże opony i został zaprojektowany do startu w nieprzygotowanych lotnisk, na których prawdopodobnie nie latałyby nawet lżejsze zachodnie myśliwce. Jest to szczególnie przydatne, ponieważ oczekuje się, że zdolność głównych mocarstw do atakowania baz lotniczych wroga atakami na dużą skalę będzie z czasem wzrastać. Uderzającym tego przykładem jest opracowanie, opracowanie w U S A rakiety hipersonicznej M G M sto osiemdziesiąt trzy A, która w początkowej fazie wojny naro-, narozi, narazi rosyjskie lotniska na poważne niebezpieczeństwo. Hipersoniczne la-, rakiety balistyczne. W związku z wprowadzeniem do służby rakiety balistycznej Mach dziesięć K H czterdzieści siedem M dwa pod koniec dwa tysiące siedemnastego roku. Pod koniec dwa tysiące osiemnastego roku zapowiedziano opracowanie wersji miniaturowej do int-, integracji z Su pięćdziesiąt siedem. Tym samym, y, stanie się, y, jednym myśliwcem na świecie zdolny do przeprowadzenia uderzeń hipersonicznymi rakietami balistycznymi. Pocisk jest uważany za idealny do misji przeciw okrętom i uderzeń precyzyjnych na centra dowodzenia, węzły logistyczne, lotniska i inne ważne cele głęboko za liniami wroga. Ze względu na dużą zwrotność, celność i prędkość jest niezwykle trudny do przechwycenia, a dzięki energii kinetycznej uderzenia może zneutralizować większość okrętów wojennych i jednym precyzyjnym trafieniem. Nie jest jasne, czy wersja miniaturowa zachowa zasięg dwóch tysięcy kilometrów i będzie w stanie przenosić głowice nuklearne.
Duży zasięg i niewidzialność Su pięćdziesiąt siedem w połączeniu z taką bronią mogą sprawić, że stanie się on platformą uderzeniową takty-, e, praktycznie nie mającą sobie równych. Wbudowanie rakiety w myśliwiec jest próbą wykorzystania kluczowego obszaru rosyjskiego przywództwa technologicznego broni hipersonicznej. Zwiększy to możliwość samolotu i częściowo zrekompensuje jego niedociągnięcia w innych obszarach, w szczególności stealth. Biorąc pod uwagę, że Su pięćdziesiąt siedem to myśliwiec pierwszej linii frontu, przeznaczony do szerokiego zastosowania, a do końca lat trzydziestych dwudziestego pierwszego wieku ma wejść do służby ponad dwieście jednostek. Jego zdolność do przeprowadzenia ataków rakietami balistycznymi jest szczególnie niepokojąca dla potencjalnych przeciwników. Tylko jedna eskadra wyposażona do misji uderzeniowych może sp-, spowodować znaczne szkody. W przypadku eksportu pocisk prawdopodobnie znacznie zwiększy atrakcyjność Su pięćdziesiąt siedem, a jego możliwości przeciwokrętowe mogłyby wzbudzić większe zainteresowanie rosyjskiej marynarki wojennej, która obecnie wykorzystuje myśliwce Su dwadzieścia cztery i Su trzydzieści S M do ataków morskich. A więc to, to by było wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.